Cześć, witam ponownie na Językowa T V, a w dzisiejszym odcinku będę mówić o nauce języka angielskiego z filmów i seriali. Nie będzie to jednak film typu jak właśnie uczyć się języka z tych źródeł, tylko bardziej opowiem Wam o swoim doświadczeniu, jak ja się uczyłem z filmów i też być może będziecie mogli właśnie zastosować część z tych sposobów, te metody, które ja stosowałem. No i na początek powiem, że ja uczyłem się języka właśnie w ten sposób, gdy dostępność materiałów była dużo, dużo mniejsza niż jest obecnie. Były, była to końcówka lat dziewięćdziesiątych, początek lat dwutysięcznych, a więc no, nie było mowy w ogóle o Netflixie, o tego typu serwisach, gdzie mamy dużą ilość materiałów, o YouTubie i tak dalej. No i właśnie jeśli o mnie chodzi, to ja uczyłem się z, miałem akurat dostęp do kablówki, później też do anteny satelitarnej i miałem dostęp do kanału, w którym właśnie leciały filmy w języku angielskim. No i wtedy, ponieważ też w szkole miałem właśnie lekcje i też uczęszczałem na kurs języka, to właśnie oglądałem te filmy po to właśnie, aby się nauczyć jeszcze więcej, aby pewne rzeczy utrwalić. No i było no, tych filmów bardzo dużo, było dużo tego oglądałem, ale no, ciężko czasami było pewne rzeczy zrozumieć, no ale mimo wszystko no, oglądałem to, nie rozumiejąc wielu rzeczy, no, albo rozumiejąc połowę, ale myślę, że to właśnie w, w podświadomość zapada. No i wiele osób próbuje oglądać filmy w obcym języku, ale zraża się tym, że właśnie nie rozumie dużej części tego filmu, denerwuje się, że no nie, że nic z tego nie rozumie. Jednak uważam, że warto te filmy, mimo wszystko, że niewiele się z nich rozumie, oglądać, ponieważ ten język no, wpada w podświadomość, zwłaszcza gdy jesteśmy młodzi i mamy powiedzmy dziesięć czy piętnaście lat, no to, to też dużo łatwiej się nauczyć tego języka właśnie oglądając filmy. Osłuchać się można, a poza tym no, w filmie też widzimy, co się dzieje, więc pewne rzeczy możemy się domyślić i w ten sposób też, też możemy się uczyć. No a też pewne sceny się powtarzają i też słownictwo się powtarza, więc też jest to dobra metoda na utrwalanie języka. Także w tamtych czasach naprawdę była bardzo niska dostępność różnych materiałów. No, jak ja oglądałem filmy w oryginale, no to nie było do nich napisów ani po polsku, ani nawet po angielsku, co też by było przydatne. Natomiast obecnie jest bardzo, bardzo dużo możliwości. Mamy Netflix, gdzie możemy sobie włączyć zarówno napisy polskie, jak i w oryginale, oryginalne napisy angielskie, więc jest to o tyle prostsze, że mamy to, to już przetłumaczone, albo po prostu w tym języku angielskim mamy napisy, więc też możemy przeczytać to, czego nie usłyszymy, jakieś słowo na przykład nie możemy zrozumieć, ale w napisach będziemy to mieć, więc też łatwiej jest pewne rzeczy dzisiaj, no po prostu dostęp jest do wszystkiego łatwiejszy, więc mamy takie serwisy z filmami na żądanie, z serialami, jak Netflix oczywiście, Canal Plus, czy inne, czy Amazon, czy inne tego typu platformy. No ale też dużo, dużo rzeczy jest już za nas zrobionych, po prostu tam są gotowe napisy. Także że myślę, że to jest o tyle łatwiej. No i tak jak wspomniałem, no kiedyś no nie było po prostu, bardzo trudno było jakiekolwiek materiały znaleźć. No, o oglądaniu filmów z internetu seri- lub seriali z internetu no, nie było w ogóle, nie mogło być mowy. Także zachęcam do jak najczęstszego oglądania i, i właśnie, żeby nie denerwować się, żeby po prostu cierpliwie oglądać i mimo nawet, że nie rozumiemy dużo, to, to sądzę, że też po jakimś czasie dużo więcej będzie można zrozumieć. Poza tymi serwisami, które już wymieniłem, są też filmy na YouTubie, różne takie filmiki, które ludzie udostępniają. Do nich też często są napisy, które warto włączyć po angielsku, czasami nawet są one generowane automatycznie i to dosyć dobrze, więc to też jest dobry sposób na naukę. Możemy sobie właśnie widzieć w napisach, co dana osoba mówi. No ale powiem jeszcze, że paradoksalnie być może dzisiaj ta nauka w porównaniu z, z latami, o których mówiłem, może być trudniejsza, bo materiałów jest tak dużo, filmów tak dużo, różnych treści, że czasami nie wiemy, co wybrać, czasami jest, jest tego nadmiar, a właśnie paradoksalnie nadmiar powoduje, że nie możemy się na coś zdecydować albo nie możemy wybrać, co będzie odpowiednie do nauki. I o tyle jest właśnie prościej, że też dużo rzeczy została przetłumaczona na język polski, więc, więc często jest tak, że wybieramy wersję czy z lektorem, czy z napisami polskimi i nie musimy się męczyć właśnie, żeby spróbować zrozumieć po angielsku. Natomiast w czasach, gdy tego nie było, no to to było takie jakby konieczne, tak? Częste zaglądanie do słownika, analizowanie właśnie, zastanawianie się, czasami zapytanie kogoś, co to oznacza, no bo, bo właśnie nie było to tak, tak łatwe jak dzisiaj, że wpiszemy właśnie w słownik internetowy i od razu mamy tutaj odpowiedź, tylko też trzeba było się nawertować kartek w słownikach papierowych. No i dodam jeszcze, że przeważnie nie oglądałem filmów ani seriali w języku polskim, więc jeśli chciałem coś obejrzeć, no to też uznawałem, że muszę dodatkowo coś z tego mieć, w sensie, że nauczyć się, więc wybierałem filmy, seriale po angielsku, a później jak się uczyłem hiszpańskiego, wybierałem właśnie filmy, seriale w języku hiszpańskim.
No a no, oglądanie polskich produkcji, no to raz, że uznawałem, że może uznawałem, że one nie są zbyt dobre, a też, że też się z nich nie nauczę, no ale po, a, a, a ponieważ właśnie zawsze byłem nastawiony na naukę języka, no to zawsze wybierałem te zagraniczne produkcje. Podsumowując, chciałbym właśnie Was zachęcić do jak najczęstszego oglądania filmów w oryginale lub jeżeli ktoś jest na początkującym poziomie, no to raczej zalecane jest właśnie oglądanie filmów z napisami po polsku. Później na dalszym poziomie no to z napisami po angielsku, a już, już później to, to właściwie bez napisów. Także zachęcam Was do nauki w, w ten sposób, gdyż jak najczęstszy kontakt z językiem to, to zawsze będzie korzystne z biegiem czasu, z upływem lat. Po prostu nabierzecie pewnej płynności, pewnego osłuchania się i, i na pewno będzie Wam łatwiej pewne rzeczy zrozumieć.